Witajcie moi drodzy na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj postawiłem na taki dosyć spory miks za 72 zł, miks różnych zdrapek. Tutaj raczej dominują te za 10 zł. Mamy tak za 2 zł, mamy jedyną z taką małą za 2 zł pensja. Za 5 zł mam super linię. No i próbuję jeszcze z tą owocową ósemką, może dzisiaj się uda. Za 10 zł no nie mogło zabraknąć, jadę do Vegas. Próbujemy z płynnym złotem za 10 zł. Kopalnia rubinów i magnetyczne 5. To są 4 zdrapki za te 10 zł. No i za 20 mam jedną, diamentowy milion, też nie mogło jej zabraknąć. 72 zł wkład. No jestem bardzo ciekawy, co tutaj wyjdzie. Zaczynamy jak standardowo od najmniejszej pensji. Szukamy wygrywających liczb, no i tej głównej, tak, dwa razy pensja. A wygrywa 28 i 31. A mamy 25, 7 z numerem 93, bo chyba nie mówiłem. Pensja 32, no było bliziutko. 22 i 30 też blisko. Niestety tutaj jest pusto. To co, spróbujemy, może ta owocówka coś przyniesie. Szukamy czarnej lub zielonej ósemki. Jeszcze nie miałem ani razu tutaj wygranej. No już tyle razy ją drapałem, że no szok. Mamy tak 5, 4, 1, 1, 9, 4, 6, 6, 3 i 7. No nie wierzę. Straszna jest ta zdrapka. No dawno nie miałem takiej zdrapki chyba jeszcze, która by mi ani razu nic nie dała jeszcze. Dobra, mamy super linię. Myślę, że trochę Was przybliżę, będę przesuwał. Super linię numerek 14. Gwiazda, popcorn. Jest popcorn. Popcorn, gwiazda. Zobaczymy, może w końcu te linie coś fajnego dadzą. Biedronka, piłka. Ja tutaj poluję na te 75 zł. Ale znając moje szczęście do tej zdrapki, to na pewno nie dzisiaj. Będzie fajnie, jak będzie zwrot.
Nie wiem, czy liści chyba miałem najwięcej w tej zdrapce, w tych różnych edycjach. Nie mówię o tej edycji ogólnie. Diament i rower. Jest taka najbardziej pechowa dla mnie zdrapka, jeśli chodzi o tę linię. Balon i kwiat. Dobra. Serce podkowa. No lot to nie ma serca. <laughs> Jeśli chodzi o tą zdrapkę, nie chce mi dać. Rolki. Słońce oczywiście nie chce mi dać wygranej. Rolki były, słońce też. Tu był popcorn, kwiat, ale pomijam. Tradycyjnie. Dobra. Tęcza, arbuz. Arbuzik oczywiście jest. Drugi, trzeci tęczy w ogóle nie widzę. Ptak i leżak. Jest ptaszek jeden. Dużo było ptaszków nawet. Aż dwa. <laughs> Klapki, sakwa. Klapki są. A czy sakwa jest? No sakwy nie widzę. Dadzą linię. Moneta, kośćki nie kojarzę. A jest moneta. Tylko to nic nie daje. No i ostatnie wiatrak oraz krab. Krab na pewno był. No ale chyba linii nie utworzę. Chyba zabraknie niestety. Stabilnie. Super linie nie są dla mnie super. Szkoda. To co, przechodzimy do zdrapek za 10 zł. Mamy ich aż 4. Magnetyczne 5, numerek 9. Szukamy po prostu czarnej albo niebieskiej piątki. Zobaczymy, mamy 1, 3, 2, 6, 6, 1, 2, 4, 9. Dobra. 1, piątkę poproszę, 4, 4, 9, 6, 8, no ósemka w ósemce powinna być, w owocowej ósemce. 3, 2, 7, 3 i 9. To co, kolejny pustak do kolekcji. To co, bierzemy płynne złoto, no zobaczymy. W domu dopiero się zorientowałem, że mam tą samą zdrapkę z tej samej paczki, co miałem fajną wygraną, co miałem tylko te płynne złoto. No zobaczymy. Zawsze jeszcze coś tam może być. Numerek 17. Płynne złoto, szukamy wygrywających liczb, worka. No i złota. Złoto nam podwaja wygraną. A wygrywające liczby to 23, 12, 7, 15 i 2. No, takich liczb szukamy. A mamy 28, 3, 4. W domu dopiero zobaczyłem, że wziąłem z tej samej paczki, co miałem tą 50. 13, czyli słabo coś schodzą te zdrapki płynne złoto. No ciężko się drapie, to może to też ma wpływ jakiś. 34, ale warto próbować, bo jest dużo wygranych jeszcze na ten moment, co nagrywam, to wszystkie są główne do zdobycia. 3, 33, 37, 25, no nie ma wygranej, 38, 6 obok, 39, za wysoko, 16 w bok, 36, 27 i ostatnia szansa jest 5, szkoda, że nie 15. Dobra, pusto, no odcinek piękny się szykuje chyba. Na koniec zostawiłem takie moje ulubione zdrapki, pewniaczki. Jadę do Vegas, kopalnia rubinów i diamentowy milion. Zaczynamy może od tej kopalni rubinów z numerem 23 mam. Szukamy rubinku albo skrzyni. Skrzynia nam podwaja wygraną. Mnożymy wygraną wtedy razy 2. Mamy gwiazdę, dzwonek, klucz, plik, księżyc, korale, księżyc. Jest skrzynia, wow! Czyli podwajamy wygraną, czyli 20 zł mamy. Widzicie? Pewniaki w formie. Jeden z pewniaków na razie. Korale.
Monety. Dawno tej skrzyni nie widziałem. Chyba miałem już, ale rzadko kiedy ona się pojawia. Garniec. Miałem całą paczkę, konkurs z tą zdrapką i ani razu się nie pojawiła na całą paczkę. Zegarek, monety, klucz, pierścionek, bank, safe, worek, no i pierścionek. Pewnie 20 zł będzie, ale fajnie. Fajnie, bo jest mnożący symbol. Albo stuwa. <laughs> Wątpliwe. No 10 zł razy 2 to mamy 20 zł. No ale fajnie, fajnie, że coś wpadło jednak. Nie będzie pustego symbolu. Dobra, idziemy teraz z kolejnym pewniakiem. Jadę do Vegas. Specjalnie wziąłem numerek 18. Zobaczymy, jak dzisiaj się spisze. Szukamy takiego dolarka, czarnego albo zielonego. Zielony mnoży wygraną razy 2. A mamy kwiat, piłka, winogrono, piłka, róża, kawa, karo, znowu róża, śliwka, kier. Szkoda, że tak nie chcą powtarzać dolarów, tak jak inne symbole, karo, trefl, wiśnie, cytryna, kwiat, karo, kwiat, trefl, biedronka, no i słońce. Niestety 18 tym razem zawiodła. No, masa pustaków. Ostatnia na dzisiaj zdrapka. Mam z numerem trzecim diamentowy milion. Szukamy takiej kasy, portfela, portfel na mnoży wygraną razy 2. No i dolarek mnoży wygraną razy 5. Dolarka ostatnio miałem. Kto nie widział, proszę obejrzeć. Nie powiem na jakim odcinku, co i jak. Był dolarek. Dobra, numerek trzeci. Zobaczymy, czy coś będzie więcej, czy tylko te 20 zł nam zostanie. Chmury, plecak, palma, moneta, okulary, winogrono, kwiat, serce, arbuz, Wiśnie, zegar, gwiazda, kawa, ojojoj, zbliżamy się do końca w sumie. A tutaj nie ma wygranej, cytryna, ananas, korona, biedronka, podkowa, perła, narty, rower, balsam, słońce, awokado i piłka. No niestety. Zdrapki dzisiaj, można powiedzieć, zawiodły. Dobrze, że cokolwiek wpadło. Mamy 20 zł na pocieszenie. Skrzynia, która mnoży wygraną. 20 zł. W kopalni rubinów. No, coś tam jest, no ale szału nie ma. Dobra, trzymajcie się, moi drodzy. Dzięki Wam za oglądanie. Cześć.